Szczęść Boże, witam Was serdecznie ponownie. Na początku serdecznie Was pozdrawiam. Dzisiejszym tematem, jakim chciałabym się z Wami podzielić, to jest czym jest Adwent w moim życiu. I właściwie co jakby to święta, Boże Narodzenie, jak do tego podejść. I myślę, że wielu też mogłoby nad tym się zastanowić, wielu z Was, dlatego że Adwent to jest przede wszystkim czas oczekiwania na przyjście, na narodzenie Syna Bożego, który się narodzi z Maryi. To jest coś niezwykłego, dlatego myślę, że taki prawdziwy już chrześcijanin, który już od iluś tam lat jest w Kościele i wie, na czym polega, i nie powinien mówić, że znowu święta i znowu po świętach. Bo najczęściej się spotykam, jako ja, z takim mówieniem osób: znowu święta i znowu po świętach. I myślę, że to nie jest dobre, takie gadanie, rozmowa, mówienie. Dlatego, że człowiek się zmienia każdego roku. Tak jak człowiek się zmienia, nabywa nowych doświadczeń w życiu, też się robi starszy i też jak to nabiera rozumu, dojrzałości takiej. Tak samo dlatego w Kościele właśnie powtarzamy od 2000 lat, właśnie przypominamy, bo właściwie Pan Jezus już się dawno narodził, a to jest wspomnienie świąt Wielkanocy i kolejnych. I nie można mówić, że znowu święta, to jest czysto pogańskie. Nawet muszę powiedzieć, że jeżeli wszedłeś na drogę duchowości już, na drogę takiej obecności, żyjąc Panem Jezusem i tylko Nim, to nie powiesz, że znowu święta i po świętach.
Dlatego, że czas Adwentu to jest czas przede wszystkim wyciszenia. Powinien być wyciszenia Twego serca i zobaczenia, czym żyjesz i czy dobrze żyjesz. Zastanowienia się nad swoim własnym życiem, jak ono jest. I naprawdę przygotowaniem takiego otworzenia się kolejnym raz, aby mógł ten, który naprawdę się narodził w żłóbku, mógł naprawdę znaleźć miejsce w Twoim sercu jako żłóbek. Żeby był pierwszym, tym, którym naprawdę chce się narodzić w Twoim sercu. Nie prezenty, nie choinka. To jest wszystko dodatek. Nie święty Mikołaj, dlatego że 25 grudnia to jest jednak narodziny Pana Jezusa, urodziny Jego. I to Jemu się tylko należy prezent. Nie nam, nie robienie dzieciom, nie robienie prezentów. To On ma urodziny. To On obchodzi. Zastanów się, czy chciałbyś być w położeniu takim, że na przykład, jak to powiedzieć, że masz urodziny i teraz goście przynoszą prezenty komu innemu, składają życzenia. Jak byś się wtedy czuł, że po prostu ten prezent dają komuś z twojej rodziny, a nie tobie? A to jednak, żeby się wczuć w sytuację małego, narodzonego Jezusa, który On się narodził te 2000 lat temu, ponad już, i to On ma urodziny, to Jemu się należy prezent. Jaki? Myślę, że pytanie z tego filmiku, jaki dzisiaj teraz mi przyszło, żeby się zastanowić, jaki mam prezent w tym roku na narodziny Pana Jezusa, który On obchodzi, jaki chcę Mu dać prezent w tym dniu. Jemu. Właściwie Jemu, nie komuś tam, tylko Jemu, to On się urodził. Jaki prezent?
Co mu chcę w tym złożyć, czy jako w ofierze, czy na przykład nie było tyle lat u spowiedzi, u komunii. Zrobię mu prezent, pójdę do komunii w tym dniu. Przyjmę go naprawdę do serca. Albo, nie wiem, zastanów się, kochany bracie, siostro, co chcę na te Boże Narodzenie złożyć w prezencie właśnie temu jubileatowi na prezent. Bo to on się narodził, on obchodzi kolejne urodziny. Nie ja, nikt z mojej rodziny, nie po prostu, tylko on ma urodziny. 25 grudnia. 25 grudnia urodziny ma Pan Jezus. Narodzony z Maryi Dziewicy, w żłóbku ubogim. Przyszedł na świat, gdzie nie chciał go nikt przyjąć. Pośród zwierząt, wśród zwierząt przyszedł na świat. Przyszli do niego trzej pastuszkowie, później trzej królowie i tak sobie odeszli. Złożyli mu hołd i poszli dalej, ale to już inny temat. Na razie dzisiejszym tematem zastanów się, co byś chciał, chciała na te Boże Narodzenie złożyć Dzieciątku Jezus, który się właśnie ma wspomnienie urodzin, tak jak ty masz urodziny każdego roku, tak ma on urodziny. Co chcesz mu dać na prezent? Życzę naprawdę owocnego takiego przemyślenia w Duchu Świętym, przede wszystkim w różańcu, z Maryją, obecności i takiego pokoju, pokoju serca, aby naprawdę Maryja była z wami i wam Duch Święty podsunął pomysł, który naprawdę chce Żebyście naprawdę przeżywali te święta dla Niego, nie dla siebie. Żeby On był w waszym życiu, w waszej rodzinie jubilatem na pierwszym miejscu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem.